Witajcie na kanale Kartoteka, mam na imię Mariola i dziś ponownie zapraszam Was na wspólny film z Anią.
Witajcie.
I przygotowałyśmy dzisiaj dla Was wyjątkowy materiał. Tak trochę wyszłyśmy poza nasze ramy <laughs> czytelnicze, bo ostatnio mocno siedzimy w thrillerach i kryminałach, ale są walentynki, więc jak zauważyliście po tytule, co dzisiaj, Ania, robimy?
Walentynkowy unboxing.
I kochani, my, aby nam poszło szybko i sprawnie, otworzyłyśmy już sobie kartony. Paczki przyszły do nas z księgarni Tania Książka, a wszystkie powieści, które się znajdują w tym całym stosiku, przyszły do nas od wydawnictwa kobiecego. Tak się powstrzymywałyśmy, <laughs> żeby nie zerknąć, co jest w środku, bo zarówno dla nas, jak i dla Was to są niespodzianki. I jak myślisz, jak my to zorganizujemy?
Ja bym proponowała, żeby każda z nas otworzyła po jednej paczce, no i oczywiście przeczytała, co jest na odwrocie tej książki.
To Ania, sięgaj po pierwszą książkę.
Pierwsza książka z walentynkowych propozycji to, moi drodzy, W butach Walerii, Elizabeth Benavent.
Znaczek Netflixa.
Tak, jest napisane, że jest serial. Nie wiem, czy oglądaliście, czy nie.
Coś... Nie, nie, ale coś mi tak właśnie się kojarzy. Dobra, czytaj opis.
No dobrze. <laughs> Gorący Madryt, babskie pogaduchy przy winie i zmysłowy seks. Wejdź w buty Walerii i odkryj siłę kobiecej przyjaźni. Kiedy twój wydawca czeka na kolejny bestseller, a ty kompletnie nie masz weny twórczej, jest kiepsko. I jeśli dodasz do tego sześcioletnie małżeństwo z facetem, który od dawna nie ma ochoty na seks, można powiedzieć, że robi się naprawdę fatalnie. Ale od czego są przyjaciółki? Zadbają o to, żebyś wiedziała, jak czerpać z życia pełnymi garściami. Waleria przechodzi kryzys w każdej sferze życiowej. Może jednak liczyć na wsparcie najbliższych koleżanek. Pewnego wieczoru na horyzoncie pojawia się także przystojny Wiktor, który dodaje szaremu życiu Walerii barw i zapewni namiętne uniesienia. W butach Walerii to uwodzicielska i pełna humoru opowieść o czterech kobietach i ich miłosnych podbojach na tle słonecznego Madrytu.
O, zapowiada się, słuchaj, fascynująco.
Szczególnie Wiktor.
Dobra, to teraz moja kolej. Czekajcie, czekajcie.
Fajnie tak wyciągać, nie?
Okej, co my teraz mamy?
Znajome nóżki.
Druga część. Ale słuchajcie, ułożyłyśmy te... <laughs> Już mogła być gdzieś na samym dole. Waleria w lustrze. Elizabeth Benaven. Hmm, to słuchaj, dlatego są w prezencie te rajstopki, bo zobacz, i na pierwszej części, i na drugiej to jest znak po prostu całej tej historii.
A drugą parę, druga para jest w kartoniku?
Nie ma, właśnie nie widziałam nic tam, poczekajcie. No i teraz wiecie, jak to jest z częściami, z seriami. Postaram się Wam tak przeczytać, aby zbyt nie zaspoilować z tej pierwszej części, więc dajcie mi chwilkę.
Tytuł Waleria w lustrze kolejnej części. Zmysłowa i przezabawna Waleria powraca, aby ponownie uwierzyć w miłość. Waleria jest w emocjonalnym kołowrotku. Właśnie opublikowała swoją powieść i boi się krytyki. Dodatkowo, no i tutaj przemilczę, bo za <laughs> bardzo wam mogę coś zdradzić. Jak zawsze może liczyć na wsparcie koleżanek. Musi jednak pamiętać, że one też mają swoje problemy. No właśnie, bo pamiętajcie, w przyjaźni jest tak, że nie tylko bierzemy, ale także dajemy.
Dajemy.
Tak jest. Lola czuje się coraz bardziej samotna i nie wie, co myśleć o swojej relacji. Nie zdradzę imienia. Carmen walczy o zrozumienie. Nie zdradzę imienia. <laughs> A Niri, Neri, przepraszam, nie wiem dokładnie, jak wymówić to imię. Każdego ranka budzi się. I tu też nie mogę <laughs> zdradzić. Matko, no nie chcę wam zaspoilować.
Ale z kimś się budzi, tak?
Waleria w lustrze to uzależniająca i rozbrajająca opowieść o czterech kobietach, ich problemach i miłosnych podbojach na tle słonecznego Madrytu. Byłaś kiedyś w Madrycie?
Nie.
Ja też nie, a jest to miasto na mojej, słuchajcie, liście do zwiedzenia. Powieść, która podbiła serca hiszpańskich czytelniczek i została zekranizowana przez Netflix. No powiem szczerze, opisy mnie naprawdę zaintrygowały i bardzo chętnie przeczytam. Ania, sięgaj po kolejną książkę.
Dobrze. O wow!
<gasps> Jaka piękna okładka.
Patrzcie na to. Zacznijmy od tytułu Niegrzeczna miłość.
Ale wiesz co, poczekaj, pokaż mi jeszcze raz okładkę. Hmm.
Ale moi drodzy, mamy tutaj tylu autorów, jedenastu autorów, tak.
Poczekaj, pani Agata Czykierda-Grabowska, Michał y, Gałkowski, Monika Skabara, y, Riva Scott, Ludka y, Skrzydlewska, Vicky Land i Penelope Ward, Nana Baker, Anna Bellon, y, Gabriela Rorin.
Z Kabara. Ludzko. Skrzydlewska. Nana Becker.
Przepraszamy, jeżeli coś pomyliłyśmy. I Alicja Skirgajło. To czytaj opis, ale słuchaj, jest kilku autorów. To, to jest zbiór jakichś opowiadań? Weź zerknij w opis.
E, antologia, widzę już tutaj, e, że jest to antologia.
Dobra, to czytaj.
Czas na miłość, niegrzeczną miłość. Jeśli z pudełka czekoladek wybierasz tylko te z dużą dawką chili, oto zestaw, w którym będziesz mogła się rozkoszować w całości. dziesięć pikantnych i niegrzecznych opowiadań. Tajemniczy nieznajomi, niespełnione spotkania, gorące pocałunki, namiętności warte grzechu i ekscytujące prezenty. Uważaj! W środku zawarta jest dawka emocji większa niż na najlepszej randce. Nie musisz czekać na specjalną okazję, by zafundować sobie prezent. A nowa, niegrzeczna antologia to doskonały pretekst, aby ze sprawieniem sobie przyjemności nie zwlekać ani chwili dłużej. Jest naprawdę przepiękna ta książka.
Zobaczcie.
Mam nadzieję, że nas nie prześwietli. Zobacz też tu na grzbiet.
No.
Mm, okej, dobra. To kolejna, słuchajcie, do kolekcji. To teraz ja. <laughs> Cóż mamy tym razem? Mm. Tadam! Przypadkowy narzeczony. Denise Grover Swank. Cztery wesela. Czasem miłość może się zdarzyć przez przypadek. Megan rozstała się z narzeczonym, kiedy odkryła, że ten ją zdradził. Zataiła to przed członkami rodziny, obawiając się ich reakcji. Kilka dni przed planowanym ślubem dziewczyna leci jednak do domu i ma nadzieję, że uda jej się wytłumaczyć bliskim, co tak naprawdę się stało. Przed podróżą zażywa tabletkę na chorobę lokomocyjną, która w połączeniu z alkoholem ścina ją z nóg. Tak, to jest bardzo złe połączenie. Josh wsiada do samolotu, żeby wykonać misję. Postanawia uratować rodzinną firmę przed bankructwem. Żeby to zrobić, musi udowodnić, że konkurenci ukradli jego projekt, będący ich ostatnią deską ratunku. W samolocie poznaje Morgan, która pod wpływem chwili i alkoholu zwierza mu się ze swoich problemów. Dziewczyna nie jest w stanie o własnych siłach opuścić pokładu, dlatego Josh chce jej pomóc. Na lotnisku czeka rodzina Megan, która bierze Josha za jej narzeczonego. On nie wyjaśnia nieporozumienia, dostrzegając w nim szansę na realizację swojego planu.
<laughs>
O, oj, to słuchajcie, poczułam się zaintrygowana. W ten sposób oboje postanawiają udawać narzeczonych, każdy z innego powodu, i zerwać ze sobą tuż przed ślubem. Wyrachowany plan zaczyna brać w łeb, gdy Megan i Josh spędzają razem więcej czasu i nieoczekiwanie rodzi się między nimi autentyczne uczucie. Jak ja uwielbiam takie historie.
To czytaj.
Mm, już wiem, co będę dzisiaj robić wieczorem. To teraz, Ania, ale masz wielką paczkę. To teraz, kochanie, ty, dawaj.
Ja mam grubaska.
Ale jak będzie więcej książek, to najwyżej się podzielimy, słuchaj, przy czytaniu opisu.
Zobaczcie. Oj, takie zaklejone, powiem wam, że będzie głośno.
Ja już, słuchajcie, widzę po okładkach, znam.
Wybaczcie, ale muszę podrzeć.
Czekaj, pomogę ci.
A!
O!
Dobra, mamy to. To jest cały pakiet.
Mamy to. Ale wiesz, co to jest?
Aż żal otwierać. Powiem wam, to jest tak ładne.
Jejku, to jest, słuchaj, ta seria, która jest na Netflixie. I to jest jeszcze w etui. Zobacz, dobra, to ty, ty rozpakowuj, przecież twoja kolej, kochana.
O, nie chcą wyjść. Jak one pachną.
Pokaż, dawaj, dawaj.
<laughs>
Ale zobaczcie, jak te książki są słodko wydane. No zobacz, Ania, zobacz.
Piękne są, naprawdę.
I te wytłoczenia tutaj na tym.
I nawet tył jest e, prześliczny.
Takie cukierkowe, kojarzą mi się, słuchaj, z takimi słodyczami.
E, tak, czcionka jest dosyć e, duża, jak ktoś lubi duże, to będzie się fajnie szybko czytało.
Ale też, dobra, dawaj, czytaj, czytaj opis, bo może nie wszyscy, słuchaj, znają, nie widzieli serialu, nie znają historii. Dawaj.
Lara Jane ukrywa swoje listy miłosne w pudełku na kapelusze, które podarowała jej mama.
To nie są listy, które ktoś wysłał do niej, to ona je napisała. Jeden do każdego z chłopaków, w którym kiedyś się kochała. Łącznie pięć dowodów na złamane serce. Kiedy je pisze, zamyka w nich wszystkie swoje uczucia, pozwalając sobie na wyrażenie wszystkiego, czego nie odważyłaby się powiedzieć wprost. Te listy są tylko dla niej, nikt więcej nie ma prawa ich czytać. Do dnia, kiedy ktoś decyduje się wysłać je odbiorcom. Każdy z pięciu chłopców dostaje swój list, a życie miłosne Lary Jane nagle wymyka się spod kontroli. Naprawdę polecam wam tę serię, bo jest
Patrz, tu masz po kolei, potem jest Wciąż cię kocham i później jest zawsze i na zawsze.
zawsze i na zawsze.
Czy ja jestem w stanie, słuchaj, przeczytać tak, żeby nie zaspoilować? Poczekajcie, zobaczę. He, no nie mogę wam nic tutaj przeczytać z tego opisu, bo najprościej w świecie. Zdradzę wam, no po prostu zas-, za-, zaspoiluję, chociaż podobno się już nie używa słowa spoiluję, tylko właśnie zbyt wiele wam nie zdradzę.
Zdradzę.
Ale zobacz, tutaj nawet jest oznaczenie, że jest to seria Young, widzisz?
Tak, tak, faktycznie.
Jezu, jakie piękne są te książki.
Spójrzcie.
To teraz ja, Ania, zamruczę ci.
A teraz ty, koleżanko.
Pani Agata Bieńko, komedia romantyczna, w której nie tylko nieszczęścia chodzą parami. Dobra, czytamy opis. Ty, ona musiała do mnie trafić, ta książka. Zobacz, zobacz, co jest z tyłu na tym.
Tylko czemu czarny, a nie rudy?
Kotek! Kotek! To nic, ja już się nie czepiam, jest żółta okładka, wszystko pasuje. Na szczęście to tylko czarny kot, to w nawiasie. Pod kółami samochodu Pauli ginie czarny kot, o, któremu dziewczyna niechcący odebrała ostatnie siódme życie. Właścicielka zwierzaka, stara cyganka, rzuca na winowajczynię klątwę. Z początku Paula nic sobie z tego nie robi, jednak po roku ma za sobą trzy nieudane związki, niezliczone kłótnie, a do tego jej młodsza siostra właśnie planuje ślub. Nawet jej najlepsza przyjaciółka i współlokatorka Zosia, która zna się na takich rzeczach, niewiele potrafi zdziałać. Grzegorz jest cenionym i zabójczo przystojnym ginekologiem. Nie tylko zawodowo nie może opędzić się od kobiet. To typowy gracz, który nie chce zaangażować się w poważny związek. Dla Pauli miał być tylko przygodą na jedną noc, która chociaż na chwilę pomoże jej pozbyć się ponurych myśli. Los jednak sprawia, że ciągle na siebie wpadają, mimo tego, że kompletnie nie potrafią się dogadać. Grzegorz nie zamierza stracić z oczu pięknej Pauli, a ta planuje wykorzystać go w nieustającej wojnie z matką, która nie daje jej spokoju. Czy niesforny pan doktor pomoże jej zrobić dobre wrażenie na rodzinie? Czy klątwa cyganki w końcu przestanie działać? A może czarny kot tym razem przyniesie szczęście, a nie pecha?
Ciekawe, ciekawe.
Intrygująco. Ostatnia książka, Ania.
Klub Książki. Pełny tytuł to Bromans, Klub Książki, Lizzie K. Adams.
Czytaj opis.
Uhu, do czego zdolny jest samiec alfa, gdy chce uratować swój związek. Pierwsza zasada klubu książki. Nie rozmawiasz o klubie książki. Małżeństwo Gavina Scotta ma poważne problemy. Mężczyzna dowiaduje się, że jego żona udawała wszystkie orgazmy. To prawdziwy cios w serce, zwłaszcza dla członka drużyny Nashville Legends. Pod wpływem chwili podejmuje on najgorszą z możliwych decyzji. Robi żonie awanturę. Kiedy Tia uznaje, że to dla niej za dużo, prosi go o rozwód. Gavin nie może się pogodzić z rozpadem małżeństwa i chce zrobić wszystko, żeby naprawić swój błąd. Zrozpaczony mężczyzna znajduje pomoc w tajnym klubie, w którym zasiadają najwięksi samce alfa z Nashville. I to nie jest byle jaki klub, klub książki. Jego członkowie biorą na czytelnicze tapety najpopularniejsze romanse i przy ich pomocy próbują uratować małżeństwo Gavina. Czy mężczyzna odzyska zaufanie żony, zanim jego związek całkowicie się rozpadnie? I to już.
Ale wiesz co, ja chcę to zobaczyć, ja chcę zobaczyć tych facetów <laughs> czytających te książki.
A ty już z, z rozważną i romantyczną.
Wiesz, wyszukać, wyszukać te wszystkie rady, które oni mu tam dają na podstawie tych książek.
<laughs>
Ty, to może być naprawdę intrygujące.
To jest nietypowa książka, muszę przyznać.
Ja też nie.
Opis jest taki nietypowy, jeszcze z czymś takim się nie spotkałam, więc może być, no, całkiem, całkiem.
No. Moi drodzy, dziękujemy Wam bardzo za to, że dotrwaliście do końca tego walentynkowego unboxingu. Przepraszam, <laughs> już mi się język łamie. Mamy nadzieję, że któreś z tych tytułów Was zainteresowały. Wszystkie możecie zakupić w księgarni internetowej Tania Książka. I teraz słuchajcie, dzięki uprzejmości wydawnictwa kobiecego możemy dla Was teraz zorganizować konkurs.
W komentarzu napiszcie proszę, którą książkę chcielibyście przeczytać i w kilku zdaniach, dlaczego właśnie tę książkę, a my wybierzemy dwie osoby, do których właśnie ta przez Was wybrana książka trafi.
A my od siebie z Anią na pewno jeszcze zorganizujemy dla Was konkurs na naszych Instagramach.
Tak.
Więc śledźcie proszę nasze profile. Zapewne tu gdzieś się za chwilkę pojawią <laughs> screeny. Ania na Instagramie to jest Zła Karma, no ja kartoteka W Z. Także śledźcie, wypatrujcie. My na pewno z tego stosiku coś od siebie wybierzemy i także Wam podarujemy. Jeszcze raz dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami. Mam nadzieję, że zobaczyliście jakieś perełki, po które chętnie byście sięgnęli. A w ogóle dajcie nam znać, czy Wy lubicie romanse, powieści z wątkiem miłosnym, erotycznym w tle. Może macie jakieś fajne tytuły, które chcecie nam polecić.
To będziemy Wam wdzięczne za wszystkie polecane nam tytuły.
Dokładnie. Do zobaczenia następnym razem, bo Ania co? Pewnie jeszcze coś nagramy wspólnie.
Ja jestem chętna.
<laughs> Do zobaczenia. Pa, pa!
<laughs> Pa!